Witajcie, z tej strony Raptor i zapraszam was do kolejnego odcinka z Warhammer 40 000 Space Marines. I tak, w ostatnim odcinku, tak mniej więcej w skrócie, użyliśmy psionicznego bicza, co skończyło się oczywiście wystrzeleniem promienia, ale zamiast zabić wszystkich orków sprowadziło nam na łeb demony. I teraz planeta Graia, poza tym, że musi męczyć się z inwazją orków, teraz dodatkowo musi walczyć z inwazją demonów i kosmicznych marines chaosu oraz wspomaganych przez nich heretyckich gwardzistów. No, tutaj już jest nasza kochana porucznik, chciałem powiedzieć porucznik Graia. Porucznik Mira? Chyba tak. No tak czy inaczej. Mira. I ruszajmy w dalszą drogę. W końcu trzeba rozwalić iglicę. Tfu, iglicę. Trzeba dostać się do Tytana. A potem rozwalić iglicę. Tak swoją drogą, jak się przyjrzałem celownikowi od naszego boltera, to on trochę bardziej ma celownik bardzo podobny do ciężkich bolterów. Co jest w sumie zabawne, bo z tych celowników się w ogóle nie korzysta. No ale dobrze. A znowu orkowie nam przeszkadzają. Ale bądźmy już ze sobą szczerzy, tak naprawdę orkowie już nie są takimi przeciwnikami, wiecie, groźnymi, jak to było na początku. Bo okej, spoko, orkowie jeszcze na początku, to wiadomo, to byli nasi główni przeciwnicy, ale oni już są takim bardziej, tak bym powiedział, właśnie tym marginalnym zagrożeniem. Dobra. Nie ma co czekać, po prostu biegnijmy w ich stronę i tyle. W sumie strasznie dużo tutaj jest strzelców. Co jest trochę dziwne, tak jakby trochę zabrakło rębaczy. Ten to w ogóle nie trafił. Dobra, tutaj kolejnych dwóch, chciałem powiedzieć szablowników. Jak oni się zwali? A, dwóch pancerwałów. No. I ten punkt oporu został oczyszczony. Czekajcie, to jest płaska tekstura czy grafika? Tfu, grafika. Nie, to jest po prostu tekstura. No ja już myślałem. Ciekawe, co to było. Tutaj pociąg. Nie, to po prostu była jakaś, powiedzmy, ulica już wszedł w ścianę. No nie, przyznam, że to ładnie wygląda to wykończenie, nie to co widzieliśmy do tej pory. Okej, laskanna sobie zostawimy. Czy termiczny karabin też, to chyba też.
Choć z tego co widzę, to może jednak zamieńmy karabin termiczny na bolter łowca. No, bo łowca nam się przyda na takich, no powiedzmy oddalonych przeciwników, ale siła ognia nie będzie nam aż tak potrzebna. Tak, tu przy... Ło. Możemy przy okazji spojrzeć na burzę energii psionicznej, która się wytworzyła. Więc sytuacja, no, pogarsza się. W sumie iluminacje są też dosyć ciekawe. Dopiero teraz się to zauważyłeś? Dosyć późno to zauważyłeś, skoro dopiero teraz zwróciłeś na to uwagę. Okej, ci to w ogóle nas nie zauważyli. No dobra, jeszcze tu na dole sobie siedzą. Dobra, skoro już mamy tą snajperkę, to może czas ją wykorzystać po prostu. Tu są akurat nasi gwardziści. A wy skąd się tu wzięliście? Fajnie byłoby tutaj przeskoczyć przez rel. To był rel, czy jak to się nazywało? Kurczę, nie pamiętam. A właściwie to chciałem coś zrobić. Kurde, no. Znowu ktoś nas ostrzelił. Dobra. Dobra, słaby ze mnie snajper, przyznam to. Przyznam to. No i już po nim. Niestety gwardziści zginęli, którzy tutaj bronili tego obszaru. Okej, tu znowu się zaklinowali przeciwnicy. Reling, barierka, znaczy barierka to wiadomo, ale to jakoś miało nazwę. No, to było ładne. Kurczę, skąd oni tam z tyłu tak ciągle wyłażą? A, i tu teraz ten gadżeciarz wylazł. Nie wiadomo skąd. I został nam jeden pocisk w magazynku.
No, tak swoją drogą narzekałem na rębaczy. A oni już tutaj przyszli nam. Czas ich powitać. Należycie, jak każdego obcego, czyli w warunkach ich przywitać jak każdego obcego, a więc poczęstować ich toporem w głowę. I ewentualnie dopić z plazmowego bolta. To? Serio? On przeżył to? Dobra, słabo mi ta akcja wyszła. Myślałem, że to trochę lepiej wyjdzie.
There's a lift over here.
No tu też jest amunicja. A, bo w sumie zgaduję, że tutaj po prostu mieliśmy zejść tutaj bronić. A nie, to akurat były granaty. Ale dobra, zanim ruszymy dalej, to ja się dozbroję.
Well met, Mira.
Dobrze, amunicja, zobaczmy.
Jonah, I half expected to find a demon chewing on your bones.
Okej, tu już mamy więcej. Dobra, weźmy znowu karabin termiczny.
Those me right out.
Okej, młota nie ma, szkoda. Znaczy, gdybym wziął młot, to by... Znaczy, to byłoby fajne, ale nadal dosyć sporo ograniczenia.
Make your report, Jonah.
The Greenskins have been pressing us hard, both down here and at the Bastion proper.
Przeżył tylko jeden.
Get ready to fall back to the Bastion. Do not engage Chaos forces directly until I get reinforcements down here to back you up.
Aye, Lieutenant.
Spoko. Ech, pytanie tylko, czy twoje siły będą wystarczające do walki z chaosem. Oczywiście poza opóźnianiem go.
Captain Titus, this way.
Mam wrażenie, że teraz jest więcej ceglanych obiektów niż metalowych, niż to, co mieliśmy wcześniej. Dobra. Tutaj są jakiś ork? Tak, ork leży. Tu więcej orków. To zły gwardziści, to zły znak. To znaczy, że tutaj chaos przeszedł przez ten korytarz. Prawdopodobnie. Ale albo to po prostu orkowie przeszli przez ten obszar i tylko martwi pozostali.
Lieutenant Mira, this is Bastion Primus. We're under heavy assault. The orcs are back, and they cut power to the sentry guns.
All of them?
They took out the generator. We couldn't defend it against such numbers. We had to fall back.
The Ultramarines and I are almost at your position. Mira out.
No, to mamy nowy cel. Musimy wspomóc gwardzistów w ich obronie. Tak, w ich obronie przeciwko orkom.
No niestety, szkoda, że chaos nie może zwrócić uwagi orków na dłuższą chwilę. I teraz tutaj. Tutaj w ogóle jakieś porozwalane. No, ruiny. Ale szczerze, ciekawe jak oni to potem wszystko zbierają, naprawiają. Zwłaszcza, że to jest planeta fabryka, więc tutaj wszystko jest praktycznie zabudowane. O, przy okazji czas na... Tak, czas na nową broń. Tutaj w ogóle znowu tylko miecz i topór. Znaczy znowu, tym razem tylko broń biała do wyboru. O, a tej serwoczaszki nigdy tu nie zauważyłem, a szkoda. Topór to i tak już mam, więc nie trzeba zmieniać i... W końcu. Moja ulubiona broń. Karabin plazmowy. Odblokowano karabin plazmowy. Karabin plazmowy typu Mark 12 Szalony Ogień. Strzela ładunkami energetycznymi, które są skuteczne przeciwko ciężko opancerzonym celom. Ta broń jest zabójcza, ale podatna na przegrzanie. I tak samo jak w przypadku pistoletów plazmowych i dział plazmowych, broń działa na tej samej zasadzie, ale tak jak już bardziej w lore, tą broń można przegrzać, wiadomo, żeby był potężniejszy pocisk, ale problem jest też taki, że niestety broń tego typu może oczywiście wybuchnąć, ponieważ pochodzi z niekompletnego, wiecie, mechanizmu. O. Jest niekompletnego schematu produkcyjnego, to po pierwsze. A kolejna sprawa jest to, że tutaj co o ile mogę, wiecie, o ile tu mogę wystrzelić 100 pocisków, to realnie mogę tylko realnie w fabule, w flafie można wystrzelić maksymalnie tylko 10 takich pocisków, więc wiecie. No, to jest dosyć słabe, a później z takich, wiecie, z takich pocisków mogą korzystać tylko i wyłącznie, znaczy z pocisków takiego broń może przeładować tylko zbrojmistrz, więc to jest dosyć słabe. Okej, pytanie, który to był, w sumie nie wiem. Szkoda, że nigdy nie zebrałem tych wszystkich serwoczaszek, bo tu jest cała dodatkowa historia jeszcze zawarta.
Genetic scan complete. Adeptus Astartes. Access authorized.
Yeah. To jest potężna broń, bardzo fajna w użytkowaniu. Oczywiście jest jednocześnie bardzo powolna, ze względu na swoją naturę, ale według mnie warto z niej skorzystać. Przy okazji tu już uzupełniłem amunicję. I zabierzemy sobie ciężki bolter.
Imperial Guard, stand your ground! The Ultramarines are here!
Żeby teraz samą porobić za Devastatora.
W sumie dosyć dawno nie trzymaliśmy broni ciężkiej. W sumie ostatni raz mieliśmy okazję przed wejściem do laboratorium. Choć i tak trochę to wtedy zepsułem. Tak, w sumie co do orków już na ten moment jeszcze dodatkowa rzecz. Już tutaj chyba nie spotkamy żadnych nowych ich odmian. Choć już poza tym jednym gadżeciarzem, którego spotkaliśmy, to chyba już też za bardzo tych wielkich orków nie spotykamy coś. Wiecie, bo już dawno nie było burszujów, nie było tych większych burszujów. Kurczę, dobra, muszę się trochę wycofać. A, przyznam, z ciężkim bolterem to wychodzi, jest o wiele przyjemniejsze. No, przynajmniej dopóki się amunicja nie skończy. W sumie 1, 2, 3. I teraz świetnie jeszcze się pod... O, oj. O, dobra, przynajmniej widzę, że żelazna aureola nas obroniła przed jego ciosem. Bo pamiętajcie, wcześniej to potrafił nam zdjąć cały pancerz. No. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego orka.
You can see why we need the sentry guns. There aren't enough of us to hold this position without them.
Lieutenant, the central outpost is under attack.
Tell them we're on our way!
Move out, brothers.
No, zrozumiałem, dlaczego potrzebuję tych wieżyczek. Natomiast jeżeli chodzi o te wieżyczki, to są tak zwane wieżyczki tarantula. Dosyć proste, mające system rozpoznawania swój wróg, choć dosyć prymitywny i istnieje możliwość, że może jednak ostrzelać oddziały sojusznicze, dlatego warto uważać. Bo nadal istnieje dosyć spore prawdopodobieństwo, że wieżyczka postrzeli nas
We need those sentry guns.
Lieutenant, where is the generator?
sam.
If you continue on, you'll find it at the end of
Dobra, to by się przydało ich obronić.
I will contact you once I restore power. Brothers, the Guardsmen will need your help until the guns are reactivated.
Uuu, mają działo plazmowe. Mogę tu zejść? Kurde, nie.
Hold the line, Captain.
A może? Nie, ja chcę działo plazmowe. Co za chamy. Sami nie chcą skorzystać. Idziemy dalej. <laughs> Tu jest samotny gwardzista tylko. Tutaj tylko dwóch już zostało. Granaty wezmę z chęcią. Okej, tu. Młotek. Niestety nie będę miał dostępu do plazmy, bo niestety karabin plazmowy też jest za ciężki. No ale trudno. W takim razie teraz bawimy się młotem.
A do okazji, żeby użyć karabinu plazmowego, to jeszcze będą takie chwile. A. Uwielbiam młoty. Właśnie, w sumie teraz mamy, wiecie, ataki demonów i w sumie chciałem to o tym wspomnieć już w poprzednim odcinku, ale mi się trochę zapomniało. Mianowicie jest tak, że młoty energetyczne istnieją jeszcze w jednym dodatkowym wariancie. Znaczy, no oczywiście są mniejsze też, ale istnieje jeszcze wariant tak zwanych młotów na demony, czyli taki no, bardzo specjalistyczny wariant młota, który jest bardzo skuteczny w walce właśnie z demonami. W jakiś tam sposób magiczny. No, widzę, że tu burszuj już biegnie. Ze swoim toporem. No, ciekawe. Okej. Okej, on teraz nasz sam chciał wykończyć. Szczerze powiem wam szczerze, nigdy się nie spotkałem z tego typu atakiem burszuja. Może to dlatego, że bardzo rzadko z nimi walczyłem wręcz. Okej, on już się tam drze. Okej. Ale nie zimno powiem. O, wow.
Success is measured in blood, yours or your enemies.
Au. I w końcu mnie zabił. No ale tak czy inaczej przyznam wam, że pierwszy raz widziałem, jak ten większy burszuj próbuje wykonać na mnie finishera. No serio, nie spodziewałem się tego. Zawsze gra mogła mnie zaskoczyć. Dobra. Muszę ja zacząć częściej używać tych młotów, bo ja ciągle z nich mało korzystam. Dobra, zamknij się. Oż ty. No, podoba ci się? Raz, dwa, trzy i cztery. Dobra, teraz trzeba uciec od niego. No właśnie, bo on się teraz sam wkurzył. O, kurde, zejdź mi z drogi. Dobra, teraz trzeba troszeczkę uciec. Ale już nie mam za bardzo jak. No dobra, nieważne. Dobra, udało nam się to przeżyć. Kurde, ci Mad Boysi, bo tak, chyba tak, jeżeli dobrze pamiętam, się nazywali, oni są strasznie wkurzający. Okej, zapomniałem, że przy furii mogę celować sobie na spokojnie. No ale nieważne. Ważne, że się udało nam przebić. No już teraz się zastanawiam, czy nie lepiej byłoby, gdybym miał topór po prostu. No ale nieważne. Rzadko mam możliwość używania toporów. Więc nie będę tak narzekał.
Kurde, czy więcej własna matka nie miała? No, oczywiście gdyby orkowie chociaż matkę mieli. Ale ich nie mają. Bo to po prostu żywe grzyby. Żywe grzyby. To po prostu są mięsne grzyby. Świetnie, to co, chodź, zrobię jeszcze apteczkę. Ua, dobra. Przyznam, że strasznie duży tu jest ostrzał. Ale przyznam, że na tym poziomie trudności bawię się o wiele lepiej już niż dawniej. Więc w sumie wybranie wysokiego poziomu trudności jednak było bardzo dobrym pomysłem. Dobra, skoro orkowie tak tempo będą się patrzeć na mnie, to ja sobie przez ten czas... Kurde, a ty co tak szybko wystrzeliwujesz? A i niedobrze, dobra. Wycofam się. Ej, zaraz, a gdzie reszta? Aha, szczerze byłem święcie przekonany, że mi tu ktoś pomaga, a nie. Że ja w samotnie poszedłem sobie. A orkowie po nas ruszyli. Już chyba widzę, dlaczego tutaj orkowie tak pilnowali tego miejsca. Bo tu jest właśnie ten punkt zasilania. Chodź. No. Idealnie. No.
Success is measured in blood, yours or your enemy.
Poważnie? A tylko nie mówcie mi, że ja muszę teraz wszystko zacząć od nowa. Dobra, trzeba w takim razie zmienić nieco taktykę. I może spróbujmy zrobić taktykę huzia na juzia. Więc spróbujmy dobiec do, wiecie, tego naszego punktu.
If a job is worth doing, it's worth dying.
Może jednak nie dobiegniemy. Ajajaj, teraz się wkopałem. Bo teraz przyznam, już lepiej by było, gdybym miał lepszy, znaczy zamiast tego młotu miałbym inny sprzęt. A czekajcie, a mogę się wrócić? O, serio, kurde, nie możesz trochę stopy wyżej postawić. A, niedobrze, bardzo niedobrze teraz zrobiłem. Dobra. W takim razie trzeba jeszcze raz. Trzeba jeszcze raz spróbować.
Dobra. Okej, kurczę, <laughs> okej, tego się nie spodziewałem, tak szczerze mówiąc.
Purge the enemy!
A teraz wykorzystajmy fakt, że mogę strzelać sobie w spowolnionym tempie.
Time to die, humans!
Aha, świetnie. A to akurat byliśmy poza zasięgiem. No ale dobra. Kurczę, od kiedy ci orkowie są tacy? No ej! A wy to skąd wy przybyliście? Paskudy. No już się nie dziwię, czemu tak gwardziście pragną odzyskać tą wieżyczkę. Kurde, kurczę, kurczę. Trzeba się wycofać. Dobra, jesteśmy poza ich zasięgiem. Dobra, teraz będą... Tak będzie ta druga fala orków. Okej, nie wiem, co się stało. Bum. Dobra, teraz się trochę uspokoiła sytuacja. Tylko oczywiście wali do nas masa tych pancerwałów całych. Au. Dobra. To chyba już będą wszyscy. Ale już nie będę tak już bezpośrednio na front. No właśnie. Ajajaj. Wszyscy z tych rakiet naraz wystrzelili. Dobra, teraz szczerze powiedziawszy spróbuję dobiec po prostu do generatora. No.
Może teraz się uda. No. I się powiodło. Uff.
The generator is at full power.
It's working. The sentry guns are back online. Captain, your men are near an access point to the rail network. My guardsmen will point the way. Another gateway is close to your position.
My thanks, Captain.
Dobrze. I teraz musimy wrócić do manufaktorum. Tylko pytanie, którędy mamy się udać?
Guards.
A, dobra. Tędy z powrotem po prostu. Dobra, na szczęście wieżyczki no już rozprawiają się z orkami. Na nasze szczęście.
Here we are, my lord. Carry on, Guardsman.
Dziękuję, dziękuję.
Sidonus to Captain Titus. We are running into orcs down here. Nothing like above, though.
No właśnie, to nic nadzwyczajnego.
Just enough to be an annoyance. We will be there soon.
No i świetnie. Mam nadzieję, że będę mógł broń zmienić. No ale zapewne tak. I co? I tak, tu już chyba będziemy mogli zmienić sobie broń. Uhuhu, ile broni mamy. Okej, uzupełnimy sobie amunicję. Granaty, amunicja, wiadomo. Broń. I co? I to by było na tyle w tym odcinku. Wiem, że nie działo się tutaj zbyt wiele fabularnego, ale myślę, że to chyba nam na tyle wystarczy dziś, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku z Space Marines. Dziękuję za oglądanie i cześć!